Hej, witajcie w kolejnym grosusowym odcinku. Dzisiaj jestem sam, nie dziwię się, bo pogoda jest tragiczna. Na początku ustawiłem się z ekipą, ale jak spojrzeliśmy wszyscy za okno, to każdy stwierdził, nie no, dzisiaj to jest naprawdę pogoda kiepska. Ojejku. Nie wiem, czy miałem dzisiaj fajny pomysł w ogóle na odcinek odnośnie kolei wąskotorowej, która yy, tak naprawdę przemierza cały powiat hrubieszowski, aż do Chełma i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że coś wyjdzie z tego odcinka, chociaż nie obiecuję. Nie wiem, czy też będą jakieś znaleziska. Yy, w ogóle ustawiliśmy się na godzinę ósmą rano, jest godzina dwunasta dwadzieścia. No nikt, nikt się nie odważył na te poszukiwania. Ja dzisiaj mówię, nie no, muszę naprawdę, mam dzień wolny. Po to wziąłem ten dzień wolny, żeby go wykorzystać w pełnej poszukiwawczej kwintesencji. A niestety pogoda nam nie sprzyja. Widzimy się w lesie. Nawet na chwilę nie daje spokoju ten śnieg z deszczem dzisiaj. Las fajny, ale tak zasuwa ten śnieg z deszczem. Słuchajcie, nawet jeśli nie uda mi się nakręcić tego odcinka, bo pogoda jest fatalna, to chciałbym zaprosić Was do konkursu e, związanego z naszym stowarzyszeniem. Mm, ostatnio wrzucaliśmy film pięć i pół kilograma srebra, skarb z Cichoburza, e, gdzie prowadziliśmy badania takie ratunkowe tego skarbu z Cichoburza, współdziałając z archeologami i muzealnikami z Hrubieszowa. Bardzo proszę, e, abyście pod e, tym filmem Skarb z Cichoburza pięć i pół kilograma srebra na łopacie wpisali dużymi literami hasło Goci. G O C I, tak? Goci. Bo prawdopodobnie ten skarb jest związany z gotami, a też komentarze i łapeczka w górę sprawia, że ten film ma większy zasięg, a zależy nam na tym, żeby nasza historia docierała do jak największej liczby odbiorców. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście z nami. Słuchajcie, pod koniec miesiąca zrobimy losowanko dwóch osób z tego filmu Skarb z Cichoburza. Wpiszemy hasło Goci dużymi literami i będziemy dwie osoby, dwóch szczęśliwców czy dwóch zwycięzców będziemy losować. Może na live, jeśli uda nam się zebrać ekipę, a jeżeli nie na live, to po prostu zrobimy losowanko dwóch osób, które, które wygrają nowe kubeczki bardzo fajne, grosusowe, no i zestaw yy, grosusowych gadżetów, w tym słodkie, fajne upominki, bo nawet zamówiliśmy krówki promocyjne, yy, które są owinięte w papierki grosusowe. Także słuchajcie, pokleimy Wam trochę mordki, jeśli się uda. Yy, zostawcie komentarz Goci pod filmem związanym ze skarbem z Cichoburza. Dajcie łapkę w górę i dla tego filmu, i dla tego konkursowego. No i co, widzimy się już niedługo, a mam nadzieję, że coś jeszcze z tego się uda skleić, ale jest pogoda tragiczna, a boję się, że telefon mi zamoknie, szczególnie, że pękł mi już ekran. A co jeszcze pięknego? Na nowy rok wyskoczył mi check engine w samochodzie. To jest, czy może lepiej zacząć ten rok niż konkursem i check engine'em w samochodzie? <laughs> Trzymajcie się, dzięki, że jesteście z grosusowymi poszukiwaczami, że śledzicie grosusową historię. Do zobaczenia. A jednak sprzęcior gotowy. Kurczę, powiem wam, że troszkę przestało padać. Jeszcze pada. Ale już nie jest tak źle, zobaczcie. Do tej wąskotorówki niestety nie dojechałem, bo jest straszna pogoda. Ja też nie mam samochodu jakiegoś teraz super wyprawowego. Sprzęcior gotowy, słuchajcie. Łapiemy za dzidę i w las. Idziemy teraz tutaj przy drodze, bo tutaj też mamy zgody. A tak przy drodze to jeszcze nie chodziliśmy. Zobaczymy, co nas czeka. Mam nadzieję, że coś tam ponagrywam dla was. Widzimy się na pierwszym dołku. Hejo. O, miałem tu mały dołeczek, ale niestety tylko był pocisk. Dołeczek zakopujemy ładnie, zostawiamy porządek, żeby nie było na nas. Przejdźmy się kawałek gdzieś tutaj po tych jamkach. Na razie nic spektakularnego nie znalazłem. Pogoda taka sobie. Krążę w kółko, szukając sygnałów. Nie pojechałem tam, gdzie ta wąskotorówka, nie mogłem tam dojechać, więc na razie. Ale wysoki sygnał. Powiem wam, że naprawdę bardzo wysoki. Weźmy pinpointerka. O, o, o. Tutaj jest. Jest, widzę coś. Znaczy czuję w sumie. A, kawałek tylko pierścienia wiodącego. Kawałek zapalnika tak naprawdę aluminiowy. Tu mamy stalówę, słuchajcie. Ale po dźwięku słyszę, że jest troszkę większa. Więc sprawdzę, co to może być. Chyba wyszło w ogóle, coś mi się wydaje. A, dobra, mamy stalówkę, ja pierdzielę. Kapselinio od Browarinio. Nie wiem, czy to słyszycie i widzicie, ale zapierdziela konkret śnieg. Bialutko. A ja nic nie trafiłem, przez to, że nie mogłem dojechać do rejonu, gdzie, który się wydaje najbardziej owocny. I pojechałem w takie bliskie, że tak powiem, miejsce pospolite, <laughs> gdzie każdy już pewnie był i szukał. Pokręcę się tu jeszcze gdzieś. Tu jest jakaś stalóweczka. O, nawet już ją widzę. Patrzcie, jakaś rurka. Rurka od sprężynka, coś takiego.
Nie chcę. Chyba śmietnisko jakieś trafiłem, bo tu blisko domy. O, kolejny element śmiecia, zobaczcie. Tu z kolei z plastikiem, więc przetrę to może jakieś sygnowania będą, ale to jest młode. Więc nic tutaj nie powinno być. I nic nie ma. Po prostu śmieci, bo blisko jest tutaj dom. Dobra, wyłączam się na razie. Pokręcimy się jeszcze gdzieś chwileczkę później. Jakaś zwierzynka tam łazi. Trochę mnie tu straszy. Bebok. A mi, zobaczcie, wyskoczyła łuseczka. Kantem stanęła tutaj, widzicie? Jakaś taka fajniutka. Widzę, że to jest chyba lebel. O, patrzcie, jaka fajna. Gruba, fajna łuska. Wydaje mi się, że to jest lebel. Rzadko nagrywam, bo boję się trochę o ten telefon. No ale na pewno coś z tego chyba zmontujemy. Aż mi się czapka zrosiła. Mokry, zmęczony, ale trochę szczęśliwy. Co prawda nic nie wyszło, ale pamiętajcie, że jest konkursik, w którym można wygrać fajne grosusowe gadżety. Niedużo dzisiaj było tych poszukiwań, chociaż nie no, parę godzin chodziłem, ale no niestety to jest rejon, który nie za bardzo jest owocny i nie za bardzo coś nam wyszło. Miejmy nadzieję, że następne poszukiwania będą lepsze, owocniejsze. Dzięki, że dzisiaj byliście z nami, ze mną w sumie. Bierzcie udział w konkursie, pamiętajcie słowo goci pod filmem pięć i pół kilograma srebra na łopacie, skarb Cichoburza. Do zobaczenia w kolejnym grosusowym odcinku. Do zobaczenia na live'ie. Hej, trzymajcie się.